Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii pytań i odpowiedzi. Dzisiaj odpowiemy sobie na kolejne pytanie. Na wstępie chciałbym podziękować wszystkim, którzy zadają pytania i są ciekawi odpowiedzi. Pytanie w takiej formie, jako zostało zadane, macie w komentarzu. Nie tym razem nie wyświetli się w filmie, ale w komentarzu. Dla chętnych możecie tam zajrzeć i zobaczyć. Dzisiaj opowiemy sobie o odpowiedzialności kierowcy za hamowanie. Manewr hamowania, czy też mechanizm hamowania należy do kierowcy. To kierowca, siedząc tutaj w kabinie kierowcy, prowadząc pojazd, jest odpowiedzialny za hamowanie pojazdu. No, nie może być inaczej, nie ma czegoś takiego jak hamulec bezpieczeństwa, co można spotkać w pociągach. No ale tutaj y, kierowca w głównej mierze jest za to odpowiedzialny. Kiedy nie jest? No właśnie, tu jest kwestia rozgraniczenia, kiedy jest odpowiedzialny, a kiedy nie jest, bo to jest bardzo ważne. W sytuacji, gdy jedziemy sobie na drodze bardzo spokojnie i wyskoczy nam sarna, no to musimy gwałtownie zahamować, żeby w nią nie uderzyć. Wtedy przewróci nam się pasażer, no i co? No i wtedy nasza odpowiedzialność jakby jest troszkę mniejsza, bo musieliśmy nagle zareagować i zahamować i to była nagła sytuacja. Tak samo w przypadku, gdy wyjedzie nam samochód na drodze z pierwszeństwa. Wtedy też musimy nagle zahamować, żeby w niego nie uderzyć. I wtedy też zazwyczaj przewracają nam się pasażerowie, bo albo patrzą w telefon i ich koncentracja spada o połowę i wtedy e, są bezwładni, albo po prostu nie trzymają się, w przypadku starszych ludzi oczywiście, nie trzymają się poręczy i wtedy też lecą. To dlatego tak ważne jest ustawienie wózków dziecięcych lub inwalidzkich w miejscu, w którym powinny stać. Bo jeśli taki wózek inwalidzki lub dziecięcy stoi w korytarzu, to siła hamowania, która pcha do przodu, niestety zrobi robotę i taki pasażer, będąc na środku, znajdzie się na szybie. No, gwałtowne hamowanie to już mówię o takim hamowaniu, które naprawdę jest mocne. Ale generalnie, no, Odpowiedzialność kierowcy za hamowanie i jego konsekwencje wzrasta w przypadku, gdy dojeżdżamy do jakiegoś przystanku, nic się nie dzieje na drodze, kompletnie nic, a my mocno depniemy na hamulec i nam się pasażerowie przewrócą. I to są sytuacje, w których troszkę ta odpowiedzialność się zwiększa, bo jednak trzeba wyczuć siłę hamowania podczas dojeżdżania do skrzyżowań na czerwonym świetle, podczas dojeżdżania do przystanku, podczas stania w korku, no jednak ta siła hamowania musi być wyważona. Jednak z tą odpowiedzialnością nie jest aż tak tragicznie, że teraz zahamujemy, pasażer nam się przewróci, no i teraz poniesiemy konsekwencje prawne i sądowe i wszystkie inne, które są możliwe za tego pasażera. Nie, ponosimy odpowiedzialność w takim sensie, że jesteśmy odpowiedzialni za jego życie, no i taka odpowiedzialność mentalna. Tutaj chodzi o odpowiedzialność głównie mentalną, że no, zwiększa się w przypadku, gdy nagle zawidzi nam się zahamować mocniej. W, w przypadku nagłych sytuacji też jesteśmy za to odpowiedzialni, także siłę hamowania należy też dostosować do przeszkody na drodze, czyli do sytuacji, nie? Także to też na to trzeba uważać. No i można by było powiedzieć albo zapytać, jak wygląda z tą odpowiedzialnością prawną, jeśli ktoś się przewróci i zgłosi to. Ogólnie transport publiczny to jest transport publiczny, więc podlega ubezpieczeniu. Jeśli coś nam się wydarzy w środku transportu publicznego, w tym autobusie, pasażerowi jakiemuś, nie wiem, złamie nogę, przewróci się i będzie miał rehabilitację, no to wtedy jest taki pasażer ubezpieczony. No a to, że kierowca musiał gwałtownie hamować, jeśli miał do tego powód, to nie ma problemu, no i nic się kompletnie nie dzieje. Nie ma żadnych roszczeń, musimy to zgłosić, to na pewno. To jest warunek konieczny, żeby to wszystko było prawnie załatwione. Musimy to zgłosić na centralę ruchu, która dysponuje mm, takimi zapiskami, gdzie sobie to notuje. No i ewentualnie, jeśli to było groźne lub nie, yy, jeśli było groźne, no to przyjeżdża inspektor, który yy, ustala okoliczności i piszemy wtedy taki raport, co, kiedy, gdzie i jak się stało. Także no, są takie procedury, które musimy wypełniać. Kolejna rzecz to jest taka, nawet jeśli pasażer, który jest poza przystankiem, załóżmy, że przechodzi przez przystanek i my um, wjechaliśmy na ten przystanek z jakimś tam impetem, przyhamowaliśmy, a ten pasażer się przewrócił. Mówię to dlatego, bo miałem taką sytuację i pasażer mi się przewrócił na zatoczce autobusowej, chociaż nie był w autobusie, ja przyhamowałem bardzo dosyć subtelnie, no i wtedy Zgłosiłem do centrali, że pasażer poza przystankiem, w ogóle nieobecny w autobusie, się przewrócił. Musiałem zahamować, ale nie miałem z nim żadnego kontaktu. I tak musiał przyjechać inspektor nadzoru ruchu, i tak musiałem pisać raport, była badana trzeźwość. To jest po to, żeby właśnie tą odpowiedzialność zrzucić, żeby kierowca w razie co miał podkładkę, że taka sytuacja miała miejsce, że był trzeźwy i był, była taka sytuacja, że musiał tak zareagować. I tyle, no, i tyle. No, odpowiedzialność kierowcy, o tym można by było mówić bardzo dużo. E, głównie chodzi o właśnie tą mentalną odpowiedzialność, że mamy gdzieś z tyłu głowy, że jesteśmy odpowiedzialni za, no w tym autobusie ile tu jest miejsc, nawet nie widzę ile tu jest miejsc, no około pięćdziesięciu osób siedzących załóżmy, nie? Jesteśmy za nich odpowiedzialni mentalnie. A jeśli nam się zawidzi coś zahamować mocniej, to też możemy być odpowiedzialni prawnie w takich sytuacjach. Również jeśli tego nie zgłosimy, a ktoś nam złamał nogę i nie udzielimy mu pomocy, to też jest nasza odpowiedzialność, bo jeśli ktoś w autobusie nam zasłabnie, złamie nogę, to mamy obowiązek udzielić mu pierwszej pomocy. Nie tylko ja jako kierowca autobusu, ale też każdy uczestnik ruchu będący na drodze, czy też pieszy, który idzie i zobaczy, że ktoś zemdlał, to też ma obowiązek udzielić pierwszej pomocy. Także też po części to jest odpowiedzialność, tylko to jest taka naturalna odpowiedzialność. Często boimy się tej odpowiedzialności, bo myślimy, że to jest jakieś nie wiadomo co, że zaraz kara będzie czy coś. Po prostu no, stała, stało się jakieś zdarzenie, to trzeba w pierwszej kolejności zareagować na pasażera, sprawdzić, czy nic, nic się nie stało i potem dopiero zgłaszać na centralę, że jest takie zdarzenie. A jeśli pasażer wyjdzie z autobusu o własnych siłach, to, to tylko zgłosić taki, takie zdarzenie do centrali i po prostu i nic, i wpisać w kartę drogową, że takie coś miało miejsce i właściwie to na tym się kończy odpowiedzialność kierowcy, od tego jest ubezpieczenie. No i co? I to by było na tyle. Jeśli masz jeszcze jakieś pytanie, daj znać w komentarzu lub w wiadomości prywatnej na Facebooku nawet możesz pisać. Powinien być w komentarzu link do Facebooka, tam też dodaję dużo postów. No i do zobaczenia do kolejnego odcinka.